W Muzeum Ziemi Lubuskiej możemy od tygodnia oglądać wystawę jubileuszową zorganizowaną z okazji stulecia Związku Polskich Artystów Plastyków. Prezentacja w muzeum obejmuje twórczość okręgu zielonogórskiego, czyli mniej więcej 60 lat kultury i sztuki w naszym mieście i regionie. Pokazaliśmy około 160 obiektów reprezentujących właściwie wszystkie dyscypliny artystyczne sztuki współczesnej. Czyli mamy tam i malarstwo, i rysunek, i grafikę, i fotografię, i grafikę cyfrową, i wideo, czyli od klasyki po multimedia. Prezentowanych jest tam około setki artystów działających w naszym regionie na przestrzeni lat, czyli znajdziemy tam zarówno artystów już historycznych i legendarnych, czyli Mariana Szpakowskiego, Stefana Słockiego, Klema Felchnerowskiego, ale także oczywiście, w zasadzie nie także, ale w głównej części twórców aktywnych w regionie dzisiaj. Chodzi o bardzo szerokie podejście do samej sztuki, że ZPAP nie jest tutaj jakimś zamknięciem w ramach jednej koncepcji artystycznej. Pod tym względem jest bardzo otwarty, czyli od awangardy po sztukę bardzo tradycyjną. Ta otwartość przejawia się też pod względem pokoleniowym. Mamy tutaj i twórców szacownych, i sędziwych, i młode wilki sztuki współczesnej. A poza tym, no cóż, w skali kraju ZPAP Zielonogórski jest jednym z najaktywniejszych okręgów.
Spektakl powstaje z przygodami. Ja ciągle powtarzam, że teatr to nie fabryka śrubek, to są żywi ludzie, więc tutaj sobie można planować, a życie i tak wszystko zweryfikuje. Mamy nadzieję, że wreszcie, odpukam, dobrniemy do końca z tą naszą premierą Leona, czyli spektaklu zatytułowanego Po prostu Leon Po prostu, napisanego, scenariusz jest napisany specjalnie dla naszego teatru. Kamery są już, tak? Można? Pracujemy na materiale następującym. Jesteśmy na dworcu. Proszę.
W Polsce nie ma normalnych dworców. Wszystkie dworce polskie są metaforyczne, żeby nie powiedzieć metafizyczne. I wyobraźcie sobie Państwo taki dworzec.
Podróż z Warszawy się udała?
Udała, udała! Tylko nie wiem, dlaczego mieszkacie tak daleko.
To może być w Koluszkach, to może być w Kaliszu, to może być w Zielonej Górze. Dworzec, na którym człowiek taki jak Leon, czyli takich jak 99% ludzi, siedzi sobie na rozdrożu życia.
Otwierać! Ja! Ha, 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 ha! Widziałem, że nie próżnowałeś, Leonie, musiałeś się szybko uwinąć, co? Nauka wuja nie poszła w las jak partyzanci w mordę!
Taki facet znajduje się w sytuacji, krótko mówiąc, następującej. Zadaje sobie pytanie, po jaką cholerę żyje?
I wuja! Ja! Tylko prawdziwy męski uścisk i spojrzenie prosto w oczy czyni z mężczyzny prawdziwego mężczyznę w mordę! Jezu!
Otacza go dziwny świat tajemniczych ludzi, których on nie może ogarnąć.
Dlaczego jeszcze pół godziny temu zasnęła?
Tak się mówi pół godziny, a potem są
Ja nie wiem, jak się mówi, pół godziny temu zasnęła.
Wybiera się na dworzec, nie wiemy, czy chce wyjechać, po prostu opuścić ten świat, czy może właśnie wraca do siebie.
Albo się jest w natarciu, albo osłania obrót w mordę!
Dla nas istotne jest jedno. Dworzec jest kapitalną metaforą ludzkiego zagubienia i zadawania pytań absolutnie fundamentalnych, ontologicznych. Kim jest człowiek? Jaki jest sens życia? Czy istnieje Bóg? Co to jest miłość? Dlaczego ludzie cierpią? Dlaczego się zdradzają? Dlaczego są bezradni wobec szorstkości innych ludzi? I tak dalej, i tak dalej.
Ja prosty chłop jestem. Może i tak.